Na kogo wypadnie, ten dostaje buziaka.
A niech to!
Zróbmy to! A?
Czy muszę?
Śmiało!
Mam lepszy pomysł. <laughs>
Hej!
Huh? O nie!
Ale głupia. <laughs>
Przestańcie!
Oszukałeś mnie!
Frajerka.
To nie jest śmieszne. Chodźmy.
A tej co odbiło? Już wkrótce bal szkolny. Od dawna o tym marzyłam. Żeby mnie ktoś zaprosił.
Pójdziesz ze mną na bal?
Tak!
Pocałuj mnie.
Dobrze. O.
<laughs> Chciałabyś. I dałaś się nas nabrać?
Frajerka! Przestańcie!
Co? Hej, zostawcie ją! Jak wam nie wstyd?
To dlatego, że jestem brzydka.
Nie jesteś.
Powiedz to moim pryszczom.
Coś na to poradzimy. Zobacz.
Wow!
Ten krem błyskawicznie usuwa trądzik, a przy okazji nadaje skórze blasku. Zaraz się przekonasz.
Okej. Wow, jaki zimny! Fajnie się błyszczy.
Jeszcze tutaj. I czekamy. Wystarczy.
Szybko poszło. Ostrożnie!
O, ale syf. Fuj.
Wow, moja skóra nigdy nie była tak czysta.
Mówiłam, że zadziała.
Może powinnam też zmienić ubranie.
Masz rację. Nie martw się. Pomogę ci wybrać strój. Coś znajdziemy. Zobaczmy. O, zbyt szare. Masz coś kolorowego? Nie, to też nie.
Ale mój sweterek, poczekaj!
Wreszcie! Przymierz to.
Wow, ale śliczne! Jesteś genialna!
To jeszcze nie koniec. Załóż ten naszyjnik.
Przepiękny! I świetnie uzupełnia cały strój.
Dokładnie.
Ale masz tyłek! A mój jest całkiem płaski. Aaaa!
Co się stało? A, nie przejmuj się. To tylko podkładka, widzisz? Sama załóż.
Huh? Okej. Czego to ludzie nie wymyślą?
Faktycznie podnosi pośladki. Jak wyglądam?
Tak, dawaj. Uhu!
Wow! Auć, coś mnie kłuje. O, lizak! Wow!
Musisz się jeszcze sporo nauczyć. To nie lizak, tylko pomadka. Widzisz? Smarujesz tym usta. A przy okazji to również błyszczyk.
Nigdy nie używałam błyszczyka. Tak się to robi?
Mniej więcej. Spróbuj tego.
Świetnie, pić mi się chce.
To nie napój. To kolejna pomadka do ust.
Wow, a jak smakuje?
Są też takie udające lody. Uwielbiam ten brzoskwiniowy. Bardzo dobrze smakuje.
Dobra, umalowałam się. Jak mi wyszło?
Powiedzmy, że potrzeba kilku poprawek. Tak lepiej. Zdejmij okulary. Jesteś piękna!
Naprawdę? Chcę zobaczyć. Wow, ale moje włosy. Byle jaka nudna fryzura. Może ufarbuję na różowo? Zawsze to jakaś zmiana.
Czekaj. Użyj sprayu. Tak to robią popularne dziewczyny.
Jesteś pewna?
No pewnie. Myślałaś, że jestem naturalną blondynką? Często tego używam. Co? Nie widzieliście farbowanej blondynki?
Mam różowe włosy. Jestem cała na różowo. Czuję się odjazdowo. Wow!
Bo jesteś odjazdowa.
Aż się zmęczyłam.
Zaraz. Wstań na chwilkę. O rany, strasznie krzywo stoisz.
Tam, przesadzasz.
Dziewczyna musi mieć właściwą posturę. Okej, nic z tego. Już wiem. Załóż to. Wyprostuję nawet najbardziej koślawe plecy. Wystarczy nacisnąć.
Czuję zmianę. Zobaczmy. Koniec z garbieniem się. Będę to nosić codziennie. Ojej, pazury jak u wiedźmy.
Na szczęście nie na długo. Paznokcie są bardzo istotne. Zrelaksuj się, ja się tym zajmę.
O!
Dawaj rękę.
Boję się!
Nauczyłam się manikiuru od mamy. Mam niezłą wprawę. I nie znoszę brzydkich paznokci.
Nie! Co?
Znam mnóstwo wzorów.
Mam zbyt bujną wyobraźnię. Wygląda dobrze.
Dawaj paluchy. Żyjesz? Hej! Obudź się! Skończyłam twój manikir. Podoba się?
Są rewelacyjne!
Coś masz na zębach.
Co takiego?
Sama zobacz. Co to ma być?
O rany! Chyba jadłam czekoladę we śnie. Pomożesz mi?
Jasne, węgiel drzewny i soda oczyszczona załatwią sprawę. Wsypię obie rzeczy do miski. Doleję wody i porządnie wymieszam szczoteczką. Wybielająca pasta do zębów. Uwaga, leci samolot.
Nie jestem małym dzieckiem.
Cóż, nie tylko dzieci potrzebują pomocy przy myciu zębów. I gotowe.
Wow, ale lśniące! Faktycznie potrzebowałam pomocy.
A nie mówiłam? Fuj!
Jestem gotowa. Kto to?
Co, nie poznajecie mnie?
Patrzcie na nią.
Wow!
Wow.
Hejka!
To twoje prawdziwe włosy?
Świetnie wyglądasz! Ale laska! Czemu wcześniej cię nie widziałem?
Jesteś pewien?
Daj buziaka.
Fuj! Tam jest!
Gdzie ona poszła?
Cześć! Później sobie poczytasz.
Do mnie mówisz? Ale...
Patrz i płacz.
O, witam.
Nie ma mowy.
Nikt mnie nie lubi. <laughs>
Zawsze mi się podobałeś.
Wow.